Dzień dobry wszystkim. Dziękuję bardzo za zaproszenie do włączenia się w czytanie. Tak jak wy, spędzam ten czas oczekując, że przyjdą nowe czasy. Mam taką wiarę i wierzę, że to nastąpi i szybko będziemy mogli spotkać się w naszym kochanym Szczebrzeszynie. I dlatego wybrałem książkę Szczebreszyn Filipa Bibela. Tłumaczył ją Tomek Pańczyk. Książka, która opowiada o naszym miasteczku z oczami mieszkańca, który wyjechał z tego miasta w 1927 roku i przypomina, co tam się działo. Ja chcę Państwu przeczytać fragment rozdziału, który mówi o nazwie miasta. Dlaczego moje miasteczko ma podwójną nazwę? Trudno powiedzieć, od jak dawna moje miejsce urodzenia funkcjonowało zarówno jako polskie miasteczko Szczebrzeszyn, jak i żydowski sztetl Szczebreszyn, ani też co było pierwsze. Najwcześniejsze dokumenty wymieniające Szczebrzeszyn pochodzą z XVI wieku. Z XIV wieku. Właśnie na początku tego stulecia król Kazimierz Wielki, którego ukochaną była podobno Żydówka, zaprosił Żydów do osiedlenia się w Polsce, po tym jak wygnano ich z Europy Zachodniej. W 1352 roku nadał wielu społecznościom żydowskim polskich miast przywilej budowy synagog. W tym też czasie przebywał w Szczebrzeszynie. Najstarsze dokumenty informujące o Żydach na tym terenie pochodzą z XVI wieku. W 1550 roku 30 rabinów spotkało się w ziemi chełmskiej z przedstawicielami króla Zygmunta II Augusta. Pośród nich był rabin naszego miasteczka. 5 lat później Gumpech ze Szczebrzeszyna opublikował we Włoszech książkę przeznaczoną dla kobiet o świętach Purim i Hanuka. Pisał również poetyckie opowiadania umieszczane w modlitewnikach dla kobiet. Z 1614 roku pochodzi informacja o wielkim rabinie de la Cruz ze Szczebrzeszyna. W 1618 roku delegacja ze Szczebrzeszyna uczestniczyła w Sejmie Czterech Ziem, centralnej instytucji samorządu żydowskiego reprezentującej interesy wszystkich gmin leżących na terytorium Rzeczpospolitej, zaś w 1701 roku posiedzenie Sejmu odbyło się właśnie w naszym mieście. Skąd więc pochodzi nazwa, a raczej nazwy naszego miasteczka?
Najazdy wielu ludów wpisały się w historię Polski. Raz byli to Rosjanie, kiedy indziej Niemcy czy Austriacy. Nawet Szwedzi zapędzili się w XVII wieku aż pod Kraków. Wiele set lat temu grupa najeźdźców przybyła do miejsca, w którym dziś leży nasze miasto. Nie mogli jednak znaleźć go na mapie, bo nie wiedzieli, jak się nazywa. Próbowali zapytać miejscowych, ale wszyscy się w strachu pochowali. W końcu udało się gdzieś znaleźć starego Żyda, którego przygnano przed oblicze dowódcy. Jak nazywa się to miejsce? Ryknął dowódca. Prosty Żyd ze strachu nie był w stanie wydusić z siebie słowa. Nie rozumiał też obcej mowy. No gadaj! Wrzasnął ponownie najeźdźca. Starzec mamrotał tylko coś pod nosem, za co dostał pięścią w twarz tak, że wypadł mu ząb. Schylił się, by go podnieść i zajęczał po hebrajsku. Szeber, shin, wybity ząb. Od razu tak trzeba było, powiedział dowódca i zapisał nazwę na swej prymitywnej mapie. W ten sposób Szczebrzeszyn stał się oficjalną nazwą miasta, przynajmniej dla Żydów na całym świecie. Polacy nie byli w stanie wymówić hebrajskiej nazwy. Zaczęli więc po swojemu nazywać je Szczebrzeszyn. Mieszkałem więc w miasteczku o dwóch nazwach, które obowiązywały do 1939 roku, kiedy to Niemcy napadli nieszczęsną Polskę. Dzisiaj nie ma już Szczebrzeszyna. Wybity ząb nie odrósł. Nie ma też tamtych twarzy. Nie ma sztetla. Są tylko blaknące wspomnienia i opowiadania starych ludzi, którzy kiedyś żyli w tamtym świecie. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do pełnej lektury tej książki. Na pewno znajdziecie ją Państwo w naszej księgarni festiwalowej. A jak widzicie, stoi obok mnie chrząszcz, nasza statuetka dla kolejnego laureata nagrody Człowiek Słowa, którą w tym roku przyznamy. Ma numer 4 i to oznacza, że się widzimy, że nie ma mowy o odwoływaniu festiwalu. Żyjemy wiarą i nadzieją, że to święto literatury będzie kontynuowane i będziemy mogli spotkać się jak co roku w Szczebrzeszynie. I bardzo, bardzo Państwa zapraszam. 2-8 sierpnia. Cała nadzieja w literaturze. Do zobaczenia w Szczebrzeszynie.